Witamy na kanale Bajkomania. Zapraszamy na bajeczkę.
Przygody wiosennego skrzata. Dawno, dawno temu, wysoko na najwyższej półce w gabinecie pór roku, mieszkał mały skrzat o imieniu Zielonek. Był on odpowiedzialny za jeden z najważniejszych kluczy w całym wszechświecie. Złoty klucz do wiosny. Co roku, gdy śnieg zaczynał topnieć, a dni stawały się dłuższe, Zielonek miał za zadanie zejść na ziemię i otworzyć bramę wiosny, aby obudzić przyrodę z zimowego snu. Zielonek był niewielkiego wzrostu, nie większy niż wiewiórka. Miał zielone włosy, przypominające świeżą trawę, duże, fiołkowe oczy, pełne iskierek i zawsze nosił kamizelkę z liści oraz kapelusz z płatka tulipana. Kochał swoją pracę, a najbardziej lubił obserwować, jak przyroda budzi się do życia po jego wizycie. Tego roku Zielonek był szczególnie podekscytowany. To był jego setny sezon jako strażnik wiosny, co oznaczało, że po udanym otwarciu bramy otrzyma od królowej pór roku specjalny medal. Kiedy nadszedł wreszcie czas, Zielonek starannie spakował swój magiczny plecak, w którym miał wszystko, co potrzebne do wiosennych zadań. Woreczek z pyłkiem kwiatowym, buteleczkę kropel rosy, pędzelek do malowania barw na płatkach kwiatów, specjalną fujarkę do przywoływania ptaków i, oczywiście najważniejszy, złoty klucz do wiosny, który zawsze nosił zawieszony na szyi. Do widzenia. Wrócę, gdy wiosna w pełni zakwitnie. Krzyknął do pozostałych skrzatów, po czym zaczął schodzić po tęczowych schodach na ziemię. Jednak w tym roku coś poszło nie tak. Gdy Zielonek był już prawie na ziemi, potknął się o jeden z ostatnich stopni i upadł prosto w wielką kupę śniegu. Był to ostatni śnieg tej zimy, ale było go na tyle dużo, by mały skrzat całkowicie się w nim zagrzebał. Ojej! Pisnął, wypluwając płatki śniegu. Otrzepał swoją kamizelkę i odruchowo sięgnął do szyi, by sprawdzić, czy klucz jest na swoim miejscu. Ale klucza tam nie było. Serce Zielonka zamarło. Rozejrzał się wokół spanikowany i zobaczył tylko biały śnieg. Klucz musiał wypaść podczas upadku. Nie, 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 jęknął Zielonek. Bez klucza nie otworzę bramy wiosny, a bez otwarcia bramy wiosna nie przyjdzie.
Zielonek zaczął gorączkowo przeszukiwać śnieg wokół siebie, ale klucza nigdzie nie było. Musiał wpaść gdzieś głębiej lub... Nagle Zielonek usłyszał cichy chichot. Odwrócił się i zobaczył, jak niewielki, ciemny cień przemyka między drzewami. To był Gburaczek, skrzat zimy, który zawsze był zazdrosny o popularność wiosny. Gburaczku, zawołał Zielonek. Czy to ty zabrałeś mój klucz? Zza drzewa wychyliła się blada twarz z sinymi policzkami i lodowymi oczami. A co, zgubił się twój drogocenny klucz? Zachichotał Gburaczek. Cóż za szkoda. Ludzie tak bardzo lubią zimę, że może powinna potrwać trochę dłużej, nie sądzisz? Oddaj mi klucz, Gburaczku, powiedział stanowczo Zielonek. Ty dobrze wiesz, że każda pora roku musi trwać tyle, ile jest jej przeznaczone. Zima miała swój czas, teraz kolej na wiosnę. Znajdź sobie klucz sam, odpowiedział Gburaczek, po czym rozpłynął się w podmuchu lodowatego wiatru, a jego śmiech jeszcze długo było słychać wśród drzew. Zielonek wiedział, że musi odnaleźć klucz jak najszybciej. Z każdą godziną opóźnienia wiosna będzie miała coraz mniej czasu, by w pełni rozkwitnąć przed latem. A królowa pór roku będzie bardzo niezadowolona, jeśli porządek zostanie zakłócony. Zielonek ruszył więc w drogę. Najpierw poprosił o pomoc wiatr. Wietrzyku, ty widzisz wszystko, co dzieje się na ziemi. Czy możesz mi pomóc znaleźć mój klucz? Wiatr zaszumiał i odpowiedział. Widziałem, jak Gburaczek ukrył twój klucz w trzech różnych miejscach. Podzielił go na części, aby trudniej było go znaleźć. Pierwsza część jest tam, gdzie śpią niedźwiedzie, druga tam, gdzie kryją się ostatnie płatki śniegu, a trzecia tam, gdzie woda zaczyna płynąć po zimowym śnie. Dziękuję, dobry wietrze, odpowiedział Zielonek i ruszył w kierunku lasu, gdzie mieściła się jaskinia niedźwiedzi. Jaskinia była ciemna i cicha. Zielonek ostrożnie wszedł do środka, starając się nie obudzić śpiących niedźwiedzi. W głębi jaskini dostrzegł coś błyszczącego. To była pierwsza część klucza. Leżała tuż obok łapy największego niedźwiedzia. Zielonek podkradł się najciszej, jak potrafił, ale gdy tylko dotknął złotego fragmentu, niedźwiedź poruszył się i otworzył jedno oko. Kim jesteś, mały przybyszu? Zamruczał niedźwiedź. Jestem Zielonek, skrzat wiosny, odpowiedział drżącym głosem Zielonek. Przyszedłem po część mojego klucza, który Gburaczek ukrył w twojej jaskini.
Ach, to ty jesteś tym skrzatem, który co roku budzi nas z zimowego snu? Zapytał niedźwiedź. Zastanawiałem się, dlaczego wciąż jest tak zimno. Zwykle o tej porze już wychodzimy z jaskini. Tak, to ja, przyznał Zielonek. Ale w tym roku Buraczek ukradł mój klucz i podzielił go na części. Bez niego nie mogę otworzyć bramy wiosny i obudzić przyrody. Niedźwiedź zmarszczył brwi. Nie lubię, gdy ktoś miesza w porządku natury. Oczywiście, że możesz wziąć swoją część klucza. A jeśli chcesz, mogę ci pomóc znaleźć pozostałe części. Naprawdę? Byłoby wspaniale, ucieszył się Zielonek. Tak więc Zielonek i niedźwiedź, którego nazywano Brunatkiem, wyruszyli razem na poszukiwanie drugiej części klucza. Według wskazówek wiatru znajdowała się ona tam, gdzie kryją się ostatnie płatki śniegu. To musi być północny stok Wielkiej Góry, powiedział Brunatek. Tam śnieg utrzymuje się najdłużej, bo słońce prawie tam nie dociera. Wspięli się na górę i rzeczywiście na północnym stoku wciąż leżała gruba warstwa śniegu. Ale jak znaleźć w tym śniegu małą część klucza? Zielonek wyjął ze swojego magicznego plecaka buteleczkę z kroplami rosy i rozpylił kilka kropel nad śniegiem. Rose kropelki zaczęły świecić i tańczyć w powietrzu, a następnie utworzyły ścieżkę prowadzącą do miejsca, gdzie pod śniegiem coś złotego błyszczało. Brunatek kilkoma ruchami łapy odgarnął śnieg i oto była druga część klucza. Została nam jeszcze jedna część, przypomniał Zielonek. Tam, gdzie woda zaczyna płynąć po zimowym śnie. To musi być lodowy strumień, odparł Brunatek. O tej porze lód na nim zwykle już pęka. Udali się więc nad strumień, który wciąż był częściowo skuły lodem. Na środku, na małej wyspie z lodu, błyszczała trzecia część klucza. Ale jak się tam dostać? Lód wyglądał na bardzo cienki i niebezpieczny. Mam pomysł, powiedział Zielonek i wyjął z plecaka swoją fujarkę. Zagrał na niej melodię, a po chwili nad strumieniem pojawiło się kilka wróbli. Przyjaciele, zawołał Zielonek, czy moglibyście przynieść mi tę błyszczącą rzecz z lodowej wyspy? Wróble zgodnie pokiwały łebkami i po chwili przyniosły Zielonkowi ostatnią część klucza. Dziękuję wam, ucieszył się Zielonek, po czym wyjął z plecaka woreczek z pyłkiem kwiatowym i rozsypał go wokół, a wróble z radością zabrały się do jedzenia tej niecodziennej uczty. Teraz Zielonek miał wszystkie trzy części klucza. Położył je na dłoni i wypowiedział magiczne zaklęcie.
Niech różne stanie się jednością, niech złoto połączy się w całość. Niech klucz wiosny znów będzie jeden. W błysku złotego światła trzy części połączyły się, tworząc piękny złoty klucz z główką w kształcie kwiatu. Zielonek z radością zawiesił go z powrotem na szyi. Teraz muszę szybko otworzyć bramę wiosny, powiedział. Dziękuję ci, brunatku, za pomoc. Nie ma za co, odpowiedział niedźwiedź. Cieszę się, że wiosna wreszcie nadejdzie. Moje łapy już tęsknią za świeżą trawą. Zielonek pożegnał się z niedźwiedziem i pobiegł na wielką polanę, gdzie znajdowała się ukryta brama wiosny. Była to ogromna brama stworzona z gałęzi i lodu, kompletnie niewidoczna dla ludzkich oczu. Zielonek włożył klucz do zamka i przekręcił. Brama zaskrzypiała i powoli zaczęła się otwierać. Z jej wnętrza wylała się fala ciepłego, pachnącego życiem powietrza. W jednej chwili śnieg wokół zaczął topnieć, pąki na drzewach pękały, a spod ziemi zaczęły wyglądać pierwsze kwiaty. Z bramy wyłoniła się również cała gromada kolorowych motyli, pszczół i innych owadów, które natychmiast rozbiegły się, by zabrać się do swojej wiosennej pracy. Zielonek z uśmiechem obserwował, jak przyroda budzi się do życia. Jednak nagle z wysokiej gałęzi zleciał na niego zimny podmuch. To był gburaczek, który z niezadowoloną miną patrzył na budzącą się wiosnę. Nie wygrałeś, Zielonku, mruknął. Za rok wymyślę coś lepszego. Zielonek spojrzał na niego łagodnie. Gburaczku, dlaczego tak bardzo nie lubisz wiosny? Przecież każda pora roku jest piękna i ważna. Gburaczek spuścił wzrok. Bo, bo wszyscy cieszą się na wiosnę. A gdy ja przychodzę z zimą, ludzie są smutni i tęsknią za ciepłem. Zielonek podszedł do gburaczka i położył mu dłoń na ramieniu. Ale bez zimy nie byłoby tej radości z nadejścia wiosny. Nie byłoby zabaw na śniegu, ciepłych szalików, gorącej czekolady przy kominku. Zima jest równie potrzebna jak każda inna pora roku. Gburaczek zamyślił się. Naprawdę tak myślisz? Oczywiście, odpowiedział Zielonek. Co więcej, bez zimowego odpoczynku, który dajesz przyrodzie, rośliny nie miałyby sił, by na wiosnę tak pięknie zakwitnąć. Jesteśmy częścią jednego cyklu, gburaczku. Każdy z nas ma swoją rolę.
Gburaczek po raz pierwszy uśmiechnął się szczerze. Chyba masz rację, Zielonku. Przepraszam za kłopoty, które ci sprawiłem. Obiecuję, że w przyszłym roku po prostu oddam ci zimę, gdy przyjdzie na to czas, bez żadnych sztuczek. To się nazywa postawa godna strażnika pory roku. Zielonek wyciągnął rękę do Gburaczka, a ten uścisnął ją niepewnie. I tak oto wiosna wkroczyła na świat z całym swoim bogactwem i pięknem. Drzewa okryły się zielonymi liśćmi. Łąki zaroiły się od kwiatów, a ptaki wypełniły powietrze radosnym śpiewem. Kilka dni później, gdy wiosna już w pełni zagościła na ziemi, na polanie pojawiła się sama królowa pór roku. Była to wysoka, majestatyczna postać, która potrafiła zmieniać swój wygląd zależnie od pory roku, którą właśnie nadzorowała. Teraz miała włosy w kolorze świeżej trawy, a jej suknia była utkana z tysięcy wiosennych kwiatów. Zielonku, odezwała się głosem przypominającym szmer wiosennego strumyka. Pomimo trudności, z którymi się spotkałeś, doskonale wywiązałeś się ze swojego zadania. Oto twój medal za sto lat wiernej służby jako strażnik wiosny. Zawiesiła Zielonkowi na szyi piękny medal przedstawiający kwitnące drzewo. A co więcej, dodała królowa, nauczyłeś Gburaczka bardzo ważnej lekcji o współpracy i szacunku. Jestem z ciebie bardzo dumna. Zielonek poczuł, jak serce wypełnia mu radość. Od tamtej pory Zielonek i Gburaczek stali się przyjaciółmi, a przejście między zimą a wiosną odbywało się zawsze płynnie i bez problemu. A gdy ludzie zauważali pierwsze oznaki wiosny, przebiśniegi wyłaniające się spod śniegu, pąki na drzewach czy powracające ptaki, niewiele osób podejrzewało, że to zasługa małego skrzata w kapeluszu z tulipana, który co roku otwierał bramę wiosny. I jeśli kiedyś, podczas wiosennego spaceru, usłyszysz cichy śmiech dobiegający spod liścia lub zobaczysz zielony błysk między kwiatami, być może to Zielonek, strażnik wiosny, który właśnie wykonuje swoją ważną pracę, by przyroda mogła cieszyć świat swoim pięknem. Dziękujemy, że byliście z nami w tej bajkowej przygodzie. Jeśli podobała Ci się bajka, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał Bajkomania. Kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych bajeczek pełnych przygód. Do zobaczenia w kolejnej bajce. Czeka na Ciebie nowa historia.